Didi, dla Ciebie niewątpliwie to było takie sentymentalne spotkanie. Wiele lat spędziłeś w Lechii Gdańsk. Jak Ci się grało z byłymi kolegami?
Nie, sentymentalny był, tutaj spędził tam cztery lata, ale jestem smutny, bo przegraliśmy mecz, nie? Szkoda, przegraliśmy, chodziliśmy tutaj na dobre wyniki, zwycięstwo albo remis, tam niestety nie wyszło, jaki chcieliśmy się, e, bo wiesz, pierwsza połowa z, z, zaczynaliśmy tam trochę tak, wiesz, tam można powiedzieć słabo, graliśmy pierwszą połowę, brakowało agresji, druga połowa wróciliśmy tam trochę lepiej. Ale szkoda, nie remisowaliśmy i wygraliśmy tutaj.
Mówiłeś o braku agresywności, dokładnie to samo powiedział trener Podoliński na konferencji prasowej, że zabrakło, szczególnie w pierwszej połowie agresywności, bo w drugiej połowie to już wyglądało dużo lepiej. Chyba to faktycznie ten klucz do porażki.
No dokładnie jest taki, to co mówiłem, tam każdy wiesz, to było inne Cracovia, które grał z Wisłą na tydzień temu, tam na początku meczu byliśmy tam cały czas skoncentrowani, zaangażowani i bardzo agresywni i to brakowało na początku meczu tutaj z Lechii. Myślę, że tam to było tam hasło do nasze, nasze porażka, nie? Mam nadzieję, że następny mecz będziemy od początku tam agresywni, jaki był na, na przez ten mecz i, tam, i będziemy tam nie, nie popełnić błąd, który był na tym meczu.
Po raz kolejny już tak się zdarza niestety, że zaraz na początku spotkania tracimy gola. Z czego, z czego to wynika? To jest jakiś brak koncentracji, bo, no bo raczej, raczej nie sądzę, w szatni motywujecie się przed, przed spotkaniem, pełno, pełno jest takiej agresji, a potem wchodzicie na boisko i cztery minuty i, i bramkę tracicie. Gdzie, gdzie szukać przyczyn?
No to oczywiście, to i to była sytuacja, której tam mieliśmy tam stały fragment gry, nie? Mieliśmy takie sytuacje, wiesz, tam, tam łatwo tam wchodziliśmy na, na kontra i straciliśmy taki bramkę, nie? Jak i mówię, nie? To jak brakowało tam przede wszystkim tam agresji i też tam troszeczkę koncentracji na początku meczu, nie? Myślę, że nie, mo nie możemy jeszcze raz tam, bo ile razy był już tam, że przyjdziemy tutaj, tam się tłumaczy, bo brakowało koncentracji, tak musimy, wiesz, tam jak najszybciej tam skoncentrowani na każdym meczu, nie tylko na jednym meczu, na każdym meczu, że nie będziemy tam miał taki problem, jaki mieliśmy na tym meczu.
Widać po tobie było, że, że miałeś coś chyba do udowodnienia, tak mi się wydawało, bo często strzelałeś w tym spotkaniu, no ale też brakowało trochę precyzji w tych strzałach.
Brakowało troszeczkę takiej, wiesz, dokładności, tam, tak wiesz, oczywiście nie tylko na tym meczu, każdy mecz tam stara się, pomaga drużyna i strzeli bramkę albo tam asysta, czasami nie wyjdzie. Jak i dzisiaj, tam mam nadzieję, następny mecz będzie stary, starszy i jeszcze lepiej tam uderzy albo tam podawać do kolegi i nie będzie taki, jaki był na tym meczu, będzie lepiej.